Witajcie kochani na moim kanale. Przyjechałem właśnie do salonu Twin Peaks. Jest to salon Harley Davidsona. Otrzymam do testów motocykl. Jaki? Dowiecie się za chwilę. Zapraszam do oglądania odcinka. Dzień dobry. Dzień dobry. Nagrywamy. <laughs> Pani Karolina, tak?
A, dzień dobry, tak jest.
Witam, Adam Kunc.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Pewnie. To prawo jazdy bym prosiła.
No dobra. Prawo jazdy, no to podstawa, nie? Kurde.
Oczywiście.
Już. Ładna pogoda, trzeba wykorzystać.
Piękna pogoda, a ja bez motocykla.
No. Czemu? <laughs>
Akumulator padł jak na złość.
A, życie, no. Kurde, życie. Dobra, proszę bardzo.
Akumulator padł jak na złość. Straszna sprawa.
No.
Ubolewam nad tym. Dobrze, już dajemy breakoucika.
Mhm. To jest ten o tej dużej pojemności.
114, no.
No, fajnie. Super.
No bardzo fajnie, on super jedzie.
No.
Ostatnio Fatboyem? Nie. Street Bobem jechałam. Też 114 ma. Fajnie ciągnie.
No właśnie czytałem sobie recenzję, że to ma 155 momentu.
Sportster S też ładnie. No.
Także ładnie przyspiesza.
Ładnie, ładnie. Już.
Kurde, to jest fajne. Też.
Pan Ameryka?
No właśnie, kurde, też o nim czytałem. No, kurde.
Również można nas odwiedzić, ale dopiero w przyszłym tygodniu będę miała demonstracyjny motocykl, żeby pana ewentualnie ugościć.
Ale serio, chętnie bym też się tym przejechał. Kurde, to taki...
Jak najbardziej można.
To jest, kurde, konkurent dla AGS-a po prostu. Nie? Naprawdę ładnie wygląda, fajny motocykl.
Trochę tak, tak, tak.
Kurde. No nic, trzeba korzystać i próbować.
Trzeba korzystać, dokładnie.
Teraz jak zobaczyłem, to mi się przypomniało. Nie.
No tak. I mamy wersję właśnie tak w przyszłym tygodniu dopiero, bo teraz pojechali na Jeep Camp z motocyklami chłopcy na taki event, więc nie mam motocykli tych, nie mam Pan Amerik, ale w przyszłym tygodniu już wracają, także od wtorku mogłabym na Pan Amerikę Special.
To może byśmy się...
Czyli to jest tak z ARH, w sensie, że z tym obniżającym się.
Tak, tak, i bardzo dobrze, tak, tak, bo ja mam 1,70 m, więc to jest trochę ten, to będzie super.
No.
To bym się pisał.
Dobrze, dobrze.
Ja jestem dyspozycyjny w ciągu dnia, więc to nie przeszkadza. A to jest najłatwiej wtedy, nie? Bo wszyscy chcą w sobotę.
W większości.
<laughs> Tak. Ja sobie pozwoliłem tu wjechać na parking.
Oczywiście, oczywiście, pewnie.
Dobrze. Bo tam widzę same zakazy, wszędzie prywatne te.
To jest.
Nie, to jest czasami problem z zaparkowaniem.
No tak, tak, tak.
Ale już.
Ja mam kolegę, który, ale on w Stanach właśnie, kurde, to ma ze 3 Harley.
Tak?
No, przysyła mi tylko. Coś takiego ma właśnie, tak, właśnie coś takiego ma.
Zdjęcia.
I to on właśnie nowy pojechał, kupił w salonie.
Mhm. Czyli Street Glide'a.
Tak, tak, chyba ten, dokładnie ten, no.
No.
Fajny.
Tutaj może kluczyki dam.
Dobrze, o.
Są zbliżeniowe.
Tak, wszystko wiem.
Nie trzeba nic.
<laughs> Idziemy.
Tak jest.
Proszę.
O, bardzo dziękuję.
Kurde, duże koło ma z przodu.
Duże. Jest dość długi.
Fajnie. No, to dobrze, no to przynajmniej.
Jest dość długi i z tyłu jest duży laczek.
No kurde, szeroki.
No jest, jest. To jest 240, jak się nie mylę.
Fajnie. No fajnie. O kurde. Super. Fajny, fajny.
No. Ale brudny jest.
No dobrze, no.
<laughs>
No dobrze, no co zrobić tam, no. Bo używany, no.
No używany, używany.
<laughs> Tak jest, tak jest, tak jest.
Jeszcze naszego kolegi, który się zajmuje.
Dobrze. Przebieg, tak, zobaczyć. Ciekawe rozwiązanie z tym kołem.
Są zwolennicy, są miłośnicy tego motocykla i są osoby, które totalnie nie akceptują.
No właśnie, czytałem właśnie. No właśnie, ale to kwestia, kurde, no trzeba się przejechać, nie?
Proszę. Trzeba.
Pierwsze wrażenia z jazdy. Kurde, no motocykl wygląda naprawdę designersko super, ale ergonomicznie no to jest słabo, powiem tak, no. Napęd jest na pasek. Motocykl wystrzeliwuje jak z procy po prostu, kurde, no pojemność prawie 1900, można powiedzieć 2 litry. Moment obrotowy 155, więc 1, 2, 3 i cały czas uślizg opony tylnej jest, raczej koła tylnego. Poza tym, kurde, tak, pozycja jak się wsiada o w ten sposób, kurde, powiem wam super, ale tutaj przeszkadza mi na przykład, że się nogą dotyka po prostu tutaj obudowy i tutaj rury wydechowej. Niby są te osłonki, widać, że tu już nie raz ktoś coś przypalił. No to jest niewygodne i ta pozycja dla mnie jest niewygodna w ten sposób.
Do tego w lusterkach prawie nic nie widać. No szczerze tak muszę robić, żeby cokolwiek zobaczyć. No mały wyświetlacz i tak dalej. Brzmienie silnika jak to Harley, prawda? Odpalimy go. Posłuchacie sobie, jak chodzi. O tak działa. Słabe hamulce według mojej oceny, ale tak jak widać jedna tarcza z tyłu. Jedna tarcza i z tyłu, i z przodu. Powiem tak. Wygląd 10 na 10, kurde, no. A reszta to do oceny, jak komu pasuje. No kurczę, prawdziwy Harleyowiec nie wybrzydza, prawda? Wsiada na Harleya i jedzie. Ja akurat cenię sobie po prostu, żeby każdy pojazd, czy to będzie motocykl, czy samochód, ma się super prowadzić w zakrętach, więc się przebieram i jadę to sprawdzić. Zapraszam. No słuchajcie, no Harley to Harley, kurczę, pięknie wygląda. Jest to połączenie choppera z cruiserem. Idealny motocykl do miasta, do niewielkich jakichś tam odległości do jazdy. No na pewno w dłuższą jazdę to się nie sprawdzi ten motocykl. Tak jak mówiłem, lusterka przeszkadzają, bo prawie nic nie widać. Do pozycji można się przyzwyczaić, nie jest to męcząca pozycja. Także tak, motocykl przetestowany, frajda jest, jadę oddać i tyle, no kurde.
Trzech jednego.
Chciałbym oddać.
O!
Super.
Tak?
Design fajny, silnik fajnie przyspiesza i dobrze się prowadzi w zakrętach.
A reszta no to kwestia po prostu nauczenia się, tak? Przyzwyczajenia i tak dalej.
Nauczenie, no bo to jest bardzo specyficzny jest.
Bo jest taka pozycja troszeczkę, bo to taki cruiser z chopperem pomieszany, nie?
Tak, na wysoką osobę to rzeczywiście jest zdecydowanie lepsza jest pozycja, nie?
Mhm. Tak. Ja myślałem, że jak jestem takiego wzrostu, że będzie super, ale jednak te nogi tam gdzieś trzeba daleko wysunąć, ale nie jest to męczące, no.
No. No. Okej.
Ogólnie super.
Rozumiem. Rozumiem.
Jakby ten motocykl był, kurde, bardzo chętnie, bo jestem ciekaw w ogóle, jak się go prowadzi.
Ja w przyszłym tygodniu, ja mogę zapisać na przyszły tydzień.
No to byśmy się zapisali, co?
Pewnie, oczywiście.
Bardzo chętnie, naprawdę, bo kurde, jestem ciekawy, no, jak on się będzie prowadził.
No dobrze, to już zapisane jest.
Czyli czwartek czy środa?
Czwartek.
Czwartek, tak jak teraz, to czyli za tydzień.
Jeśli chciałby pan zmienić, to zadzwonić, proszę tylko przetelefonować i będzie cacy, a ja tylko podejdziemy sobie, sprawdzę.
To zadzwonić. No pewnie. Dobra, dobra. Super. Tak, idziemy. Oczywiście, jak najbardziej.
O.
No tam chyba ktoś nie zatankował wcześniej. <laughs> No bo 8 litrów zatankowałem, tyle to nie wyjdzie, no.
Tak? Naprawdę? O Jezus Maria, przepraszam.
<laughs> Ale dobra, to nic nie szkodzi, to ja się nie, to nie problem, no.
No.
Tylko po prostu, no kurde, trzeba zwracać uwagę, no.
A to muszę... Trzeba zwracać uwagę, no.
Ja się staram zawsze zatankować, bo to różnie bywa, nie?
To muszę zobaczyć, kto ostatni raz jeździ.
Zresztą od razu możemy sprawdzić. No właśnie, i kurde ten.
No.
O, jest, proszę.
Dobrze, pięknie, o, rzeczywiście, pięknie dziękuję.
<laughs> Dobra.
1960.
No to ile tam mi wyszło? Bo tam dużo nie pojeździłem, ale tam po prostu.
Niespełna 50 kilometrów.
No to akurat, no co więcej ten, to wystarczy.
No, pewnie, pewnie.
Super. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
I widzimy się za tydzień, tak?
Tak jest.
Dobra, super.
No, do widzenia.
Do widzenia. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Tak jak słyszeliście, kurczę, są jakieś plusy i minusy takiego motocykla. Jest to bardzo specyficzny motocykl i tak jak pani powiedziała, wydawałoby się na pozór, że niska osoba może tym motocyklem jeździć, ale pozycja po prostu jest taka, że trzeba jednak nogi wytężyć i przy wyższych po prostu prędkościach ta pozycja jest zła. Jak są jednak podciągnięte nogi, to jest dużo lepiej. No tyle, kończę odcineczek. Lajkować, antylajkować i subskrybować kanał. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.